Zaczęło się. Czuję emocje.
Aj, zaczęło się, ja wiem, przestań, Iga, weźmy się za ręce, przebrnijmy przez to jakoś.
Nie mogę, bo ja miksuję.
Będzie dobrze, dobrze, to ja się chycę, nie wiem, noga? Nie, no nóżka, nóżka, daj nóżkę.
Urodzinowa w Radiu
Kumulacja. ESKA.
Halo?
Halo?
Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry.
Cześć, jak masz na imię? Tu Szymon, z tej strony.
Patryk.
I Iga. Patryk?
Patryk, tak.
Patryk, świetnie, Patryku, dobrze, to już jest.
Patryku, no musimy sprawdzić, słuchaj, bo jesteś w urodzinowej kumulacji Radia ESKA.
Tak.
To jest kluczowa runda, bo pierwsza. Z jakiego ty jesteś miesiąca? Kiedy się urodziłeś?
Z listopada.
Czekaj, dobrze, okej, sprawdzamy koperty, jest listopadowa.
To się zgadza, trafiłeś do dobrej rundy.
Patryk, spróbuj wygrać, będzie dobrze, okej?
To ja tylko powiem, że Patryk, dla ciebie już w tej chwili gwarantowany 1000 złotych.
Tak.
Ale jeśli konkretny dzień listopada, w którym się urodziłeś, znajduje się w kopercie, którą dzierży Szymon, wtedy wygrywasz od nas w sumie 11 tysięcy złotych, bo 10 tysięcy ukryte jest w kopercie, jasne?
Tak. Tej kopercie. Patryk, spróbuj sobie teraz. Halo?
Jesteś tam?
Halo, halo, jestem.
No to którego listopada się urodziłeś?
Dobrze. Proszę bardzo,
10 listopada.
Którego?
10.
10.
Sprawdzam kopertę.
Sprawdzam kopertę. Drżące ręce, ale tu nie jest 10. Jest 15.
Ojej, i to jeszcze data moich urodzin, 15 listopada, no patrz.
No widzisz, wszystkiego dobrego, Igo, wszystkiego niedobrego, Patryku, znaczy w tym sensie, że 1000 złotych jest twoje.
1000 złotych to jest całkiem niezła suma.
Tak, cieszę się bardzo.
Co zrobisz z tym tysiakiem?
Bo jeszcze się nie zastanawiałem.
No to już możesz planować wydawanie, Patryk.
<laughs> Nie sądziłem, że zadzwonicie.
Gratulujemy serdecznie. 1000 złotych dla ciebie.
Dzięki.
Na razie, pa.
Trzymaj się, Patryk, cześć, hej.
Na razie, cześć.
A czy będzie pan na gali rozdania Oscarów w Hollywood?
Ja powiem coś, czego jeszcze nigdy nie mówiłem. Chcę, ale nie mogę. To znaczy mogę i nie mogę.
Czyli Szymon i Iga w Radiu ESKA.